Wesprzyj powstanie magazynów Konfrontacja i Po 20. Wesprzyj śledztwa dziennikarskie. Nawet niewielkie wpłaty mają wielkie znaczenie. Jak wesprzeć? Informacje na stronie latkowski.com. Pierwsze, co chcesz zobaczyć po świętach, bo często zapożyczyłeś się w związku z nimi, to zadowolona z siebie twarz bankiera na okładce, dla którego największym problemem jest klient banku.
Złe skojarzenia Polaków m.in. z lichwą i spłacaniem rat plus brak podstawowej wiedzy o działaniu biznesu bankowego to przepis na poważny kryzys wizerunkowy całego sektora. Przemek Gdański, prezes BNP Paribas Banku Polska, diagnozuje i szuka rady.
Nie znam nikogo wśród polskich bankierów, który ostatnio swoimi wywiadami z gorliwością pracuje nad tym, by Polacy nie lubili bankierów. Sylwester Latkowski, zapraszam na magazyn Konfrontacja. W minionym tygodniu Puls Biznesu opublikował wywiad z Przemkiem Gdańskim, prezesem BNP Paribas Bank, o niechęci Polaków do sektora bankowego. W Polsce mieszka 35 milionów dorosłych Polaków, a banki obsługują 55 milionów klientów. Prezes Gdański w swoim wywiadzie bardzo stara się ocieplić wizerunek sektora bankowego, ale jak zwykle wyszło mu to nie najlepiej. Wywiad wywołał u wielu osób irytację.
Czasem podczas lektury wywiadów brwi unoszą się aż do ciemienia. To jeden z nich. Prezes BNP Paribas Banku Polska zastanawia się, dlaczego Polacy nie lubią banków i stawia tezy, delikatnie mówiąc, kontrowersyjne. Być może nadal na poziomie podświadomym funkcjonuje skojarzenie, że banki a przecież się nie lubi, mówi Przemek Gdański. Oburza się też na sugestię, że banki mogłyby starać się o klienta jak Biedronka. Mam ochotę odpowiedzieć prezesowi Gdańskiemu i Pulsowi Biznesu, który to łyknął, w sposób bardzo niedziennikarski. Ale na szczęście są to bzdury z tych, które na jakiś czas odbierają mowę i władzę w kończynach, więc chwilowo jestem niezdolny.
Jeśli prezes ważnego polskiego banku nie wie ze swoim rozmówcą, dlaczego Polacy nie lubią banków, to warto im przypomnieć i wyjaśnić.
Z danych Europejskiego Banku Centralnego wynika, że marże kredytowe i opłaty bankowe w Polsce należą do najwyższych w całej Unii Europejskiej. Cena kredytu w bankach to suma stopy referencyjnej Narodowego Banku Polskiego. Ta wynosi dzisiaj 5,75% oraz marży banku. Dla porównania stopa Europejskiego Banku Centralnego, a więc w strefie euro, wynosi 2,9%. Prezes BNP Paribas argumentuje, że cena kredytu wynika z wysokiej stopy referencyjnej, bo marże polskich banków są porównywalne z tymi w bankach europejskich. Tylko dlaczego rentowność banków w Polsce ma być porównywalna z bankami w Europie? Przecież wcale nie musi tak być na rynku, na którym stopa referencyjna jest tak wysoka. A jak banki oczekują wyższej rentowności, to nikt przecież nie broni im angażować środków na rynkach o wyższej rentowności. Skoro banki prowadzą działalność w Polsce, to widocznie im się tu podoba. Wysoką cenę kredytu płaci polski kredytobiorca, a wysokie stopy procentowe są niekorzystne dla gospodarki, bo powodują wyższą inflację i w dłuższej perspektywie niższy wzrost gospodarczy. Około 37% Polaków ma zobowiązania finansowe i są to w głównej mierze osoby w średnim wieku z dziećmi. Zobowiązania długoterminowe, są to głównie kredyty hipoteczne, ma około 10% Polaków. Dla porównania w strefie euro w kredytowanych nieruchomościach mieszka blisko 25% ludzi, bo tam kredyty są tańsze, a więc i dużo bardziej dostępne. Polak z gruntownym wykształceniem finansowym, wysoko postawiony w strukturach banku mówi:
Jestem wśród nieszczęśników żyjących z kredytem hipotecznym, bo bez niego nie byłbym w stanie pozwolić sobie na własny kąt. Pilnie studiowałem na renomowanej uczelni ekonomicznej i to całkiem zacny kierunek, boś finanse i bankowość, ale niestety nie zarobiłem w 2024 roku astronomicznej kwoty niemal 5 milionów złotych jak prezes Gdański. Tak, kredyty pomagają spełniać marzenia, ale skoro dla 37% społeczeństwa kupno mieszkania, wakacji, telewizora itd. pozostaje w sferze marzeń i trzeba zaciągnąć kredyt, aby je kupić, a następnie obciążenia kredytowe spędzają człowiekowi sen z powiek przez długie lata, to coś tu jest chyba nie w porządku?
Rok 2024 dla banków był bardzo udany. Ich zyski netto wzrosły o niemal połowę w porównaniu z 2023 rokiem do rekordowo wysokich 42 miliardów złotych. Zyski sektora bankowego stale rosną. W 2024 roku zyski sektora bankowego w Polsce wyniosły 42 miliardy złotych. W 2023 roku zyski wyniosły 28 miliardów złotych. W 2022 roku zyski wyniosły 10,7 miliardów złotych. W 2021 roku zyski wyniosły 6 miliardów złotych w 2021 roku. 2020 było 300 milionów złotych straty, ale była wówczas pandemia i nie jest to reprezentacyjny okres. W okresie ostatnich lat bardzo poprawiła się rentowność banków, a koszty kredytów frankowych przestały stanowić zagrożenie systemowe. Banki utworzyły odpisy i jakoś nie zbankrutowały, no może z wyjątkiem Getin Noble Bank Leszka Czarneckiego. Wielomilionowe wynagrodzenia zarządów w sektorze finansowym w Polsce stały się już normą, a te wysokie uposażenia finansuje nie kto inny, tylko my, klienci banków. Wystarczy spojrzeć na ranking zarobków za rok 2024 i zwalające z nóg kwoty wynagrodzeń i premii od wyników. Najlepiej opłacany bankowiec, prezes Santander Bank, zarobił w 2024 roku 7 milionów 100 tysięcy złotych. Drugie miejsce prezes Banku Millennium, wynagrodzenie 5 milionów 400 tysięcy złotych. Trzecie miejsce prezes ING 5 milionów 300 tysięcy złotych. Czwarte miejsce szef BNP Paribas BP, zarobki łączne 4 miliony 800 tysięcy złotych. Piąte miejsce szefowa Citi handlowego 4 miliony 500 tysięcy złotych. Wiadomo, że zarządzanie bankiem wymaga dużej wiedzy i doświadczenia, pozyskania zgody KNF na sprawowanie tego stanowiska itd. Wiadomo jednak także, że w warunkach wysokich stóp procentowych, a takie mamy w Polsce, i nadpłynności pieniądza na rynku, co powoduje, że stawki za depozyty w bankach są niskie, realizowanie ponadprzeciętnych zysków nie wymaga nadzwyczajnych zabiegów, a pieniądze same leją się do banku.
Co do zasady, wystarczy utrzymywać wysokie stopy za udzielane kredyty i płacić klientom niskie procenty za depozyty. A przestrzeganie procedur, w dużej mierze otrzymanych zresztą od macierzystych banków z zagranicy, Hiszpanii, Portugalii, Holandii, Francji oraz USA, powierzyć rzeszy urzędników bankowych zarabiających kilkadziesiąt razy mniej niż prezes ich banku. Afera Getback, o tym będzie ta opowieść, jest jedną z największych od lat. Straty szacowane są na prawie 3 miliardy złotych. Poszkodowanych jest prawie 10 tysięcy wierzycieli.
Bardzo kompetentnie <laughs> manipulował, że przekonał mnie, rysował to na jakiejś kartce, tam różne firmy, jakie są zyski, jaka średnia, wie pan, to wszystko jest super fajnie. Zwracają uwagę na jedno, jest to gwarantowane.
Trochę było tych toksycznych produktów finansowych, opcje walutowe, polisolokaty, kredyty frankowe, obligacje getback i tak dalej. W Polsce zgodny chór opłacanych przez banki ekspertów wciąż powtarza, że tak działa rynek. Pytanie, dlaczego tej opinii nie podzielają urzędnicy organów regulacyjnych w USA, Wielkiej Brytanii czy Szwajcarii? Na świecie banki płacą wysokie kary za manipulowanie kursami walut. W Polsce działały bezkarnie. Stworzono dla nich Eldorado. Polska stała się dla banków dzikim zachodem. Sprzyjali im niektórzy politycy i regulatorzy rynku finansowego. Efekt? Bankructwa firm i problemy ludzi, którzy wzięli kredyty mieszkaniowe we frankach. To już nudne, jak z klienta banku robi się spekulanta, więc sam sobie winien. Dopiero od jakiegoś czasu klient zaczyna mieć swoje prawa. Jeszcze niedawno bank mógł wystawić tytuł egzekucyjny bez decyzji sądu. Myślenie prezesa Przemka Gdańskiego o kliencie doskonale podsumowuje zdanie, jakie wypowiada.
Uważam, że ochrona konsumentów osiągnęła etap, na którym stała się dla tychże konsumentów szkodliwa.
Statystyczny Polak musi przeznaczyć aż 3 tygodnie swojej pensji na spłatę zadłużenia. Wynika to z danych Krajowego Rejestru Długów. Przeciętna płaca w gospodarce w 2024 roku wyniosła 8181 zł, 72 grosze miesięcznie brutto, co daje około 98 200 zł rocznie.
Tak długo, jak prezesi banków będą zarabiali do 70 razy przeciętnego wynagrodzenia, a banki będą strzyc swoich klientów jak przysłowiowe barany, nikt mnie nie zmusi, abym lubił banki. I nie ma to nic wspólnego, ale wynika z prostego rachunku ekonomicznego. Wszystkie chwyty dozwolone, afera Getback. 2 lata temu opublikowałem książkę i film o jednej z największych afer finansowych w tym kraju. Blisko 10 tysięcy osób poszkodowanych, straty liczone w miliardach. Wiele ludzi robiło wszystko, aby ten film nigdy nie ujrzał światła dziennego. Wynajmowano ludzi od czarnego PR-u, obrzucano mnie błotem, szyto intrygi, prowokacje, wpływano na kina, na ludzi telewizji. Próbowano mnie kupić. Tak, przekupić. Żyjemy w kraju, w którym bankierzy, ludzie finansów zrobili dziki zachód. Klient banku, domu maklerskiego staje się dla nich jeleniem, którego można skroić. Mamy cały aparat państwa, który powinien pilnować porządku na rynku finansowym. Kiedy wybucha afera finansowa, okazuje się, że u nas instytucje powołane do pilnowania rynku finansowego, do tego, żeby nie dochodziło do przestępstw, nic nie robią w tej sprawie. Komisja Nadzoru Finansowego niczego nie zauważyła, służby są ślepe, prokuratura, która powinna wyjaśniać tą sprawę, udaje, że ją wyjaśnia. Poszkodowani liczą na polityków, bo do kogo innego mają się zwrócić? Decydenci przeganiają ich jak natrętne muchy. Jeden z bohaterów pierwszej części filmu nie doczekał sprawiedliwości, nie doczekał zwrotu złotówki. Zmarł. Na premierę filmu przyszła jego córka. Poszkodowani zostają ze swoim problemem sami. Politycy wiele obiecują poszkodowanym, ale nic z tego nie wynika. W drugiej części rozmawiam z lekarzem. Ma już ponad 90 lat. Chciałbym, żeby się ta historia nie powtórzyła. Ludzie, którzy chcą wyjaśnić tą sprawę, natrafiają na ścianę. Natrafiają na wielkich, potężnych tego świata. Tak jak poszkodowani, mam dość zapewnień, deklaracji o tym, że coś zrobimy, że wreszcie wyjaśnimy. Tym filmem i książką zamierzam ludziom odpowiedzialnym za aferę wywrócić stolik.